Słuchajcie, byłem po siłowni w Polsce, polazłem sobie na mokrą saunę, nie? I siedział tam taki typowy, kurwa, narodowiec, taki Polaczek w mordę jebany, wytatuowany cały i zaczął tam napierdalać, że o chłopaki, ja to bym jakbym czarnucha zobaczył, to bym go zabił, nie? No i wiecie, tak dalej. Napierdalał, że nienawidzi kolorowych i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, myślę, ja myślę sobie tak, czekaj Polaczku, jeszcze zobaczymy. No i słuchajcie, następnego dnia byłem z Mokebe na mieście w Gdyni, nie? Mokebe jest z Senegalu. I patrzymy, ten narodowiec wychodzi, rozumiecie, z Galaksy, z dyskoteki razem ze swoją dziewczyną. Fajna dupa. Ja mówię, czekaj kurwa, zobaczymy teraz, kto jest czarnuch. I tak, zaszliśmy go od tyłu, ja go powaliłem na ziemię, tą narodowską kurwę i go trzymam, nie? A Mokebe podszedł do jego panienki, fajna dupa, jeszcze raz podkreślam. I tak, ja trzymam tego narodowca, mówię, patrz kurwo, co teraz będzie, patrz się na swoją zdzirę, nie? I wiecie, Mokebe nawet nic nie musiał robić, tylko wyciągnął swoją gałę ze spodni. Ta Polka, jak to Polka, nie? Zobaczyła czarną gałę, mokre jej się zrobiło i oddała mu się, słuchajcie, na tym pierdolonym polskim chodniku w Gdyni. A ten narodowiec, którego trzymałem, krzyczał, Jezu, kurwa, przestań mu ssać, niech ci nie będzie tak dobrze z tym czarnuchem, proszę cię, przestań mu ssać, nie, chociaż nie udawaj, udawaj, że on cię gwałci, niech ci nie będzie tak dobrze z tym czarnuchem, nie? No i Mokebe z nią skończył, spuścił jej się do ryja, kurwa, do nosa, do dupy, wszędzie jej się spuścił. I ja tego narodowca puściłem, nie? I ten debil zamiast, nie wiem, pójść na policję, że coś od dziewczyny zaczął napierdalać cegłami, no zabił ją w końcu. I my usiedliśmy sobie na krawężniku z Mokebe, palimy blanta, śmiejemy się z, z niego, nie? A ten narodowiec, kurwa, się poderwał, w naszym kierunku skoczył, my się odsunęliśmy, wskoczył na jezdnię, rozjechała go ciężarówka, fajnie, nie? Rozjechała go ciężarówka i zdychał, jeszcze go patykami, kurwa, tykaliśmy, jebana narodowska, kurwa. Mokebe się śmiał, ja się śmiałem i obaj poszliśmy na saunę, jebać, kurwa, polskie narodowskie kurwy jebane, białe śmiecie, kurwa.